Rafale, ja jako redaktor naczelny takiego portalu internetowego StreamZone.pl mam ogromną przyjemność powiedzieć, że organizowaliśmy plebiscyt. Pierwszy plebiscyt StreamZone Awards 2025.
Aha.
Kapituła tego plebiscytu wybrała w kategorii Comedy Show and Stand-Up następujące nominacje. Rafał Pacześ Show, Klub Komediowy, Stand Up Polska, Olka Szczęśniak, Stand Up i Wiolka Walaszczyk. Z tych pięciu nominowanych internauci oddawali swoje głosy na portalu. I zgadnij co.
Olka Szczęśniak.
Zwycięzcą został Rafał Pacześ! Przyjmij proszę tą statuetkę jako dowód tego wszystkiego.
Bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję.
Serdecznie gratuluję. Internauci doceniają to, co robisz, więc rób tak dalej, bo wszyscy cię kochają.
Bardzo dziękuję, pokazuję. Bardzo miło. Dzięki serdeczne, dzięki za zaufanie. Mam nadzieję, że za 2026 będzie też dla mnie.
Tak jest. <laughs> Jeszcze raz.
Dzięki serdeczne. Dzięki.
Wszystkiego dobrego.